W ciągu ostatnich kilku naszych spotkań proponowaliśmy muzykę, filmy, książki, albumy. To tak na może rozluźnienie i wybór miejsc, które nasi widzowie chcieliby odwiedzić. A dzisiaj zaproponowałeś, żebyśmy porozmawiali o tym, jak Afryka wygląda na co dzień, jak żyje się tam mieszkańcom w Afryce. A zatem czy jest coś takiego, co na dzień dobry uderza, bo inaczej sobie to wyobrażamy, a rzeczywistość też jest inna?
Mhm. Wszystko. <laughs> Absolutnie wszystko. Tak jak przy którymś odcinku rozmawiałem, że my Polacy zatrzymaliśmy się w naszym wyobrażeniu o Afryce na etapie Stasia i Nel. No od tego czasu minęło 100 lat, technika poszła trochę do przodu. Ja powiem tak, nie ma, tak jak już też mówiłem, nie ma już tam tamów, ale wszyscy mają telefony komórkowe. Zresztą Afryka jest chyba takim najbardziej rozwijającym się na świecie rynkiem telefonii komórkowej. No bo to jest ten moment, kiedy my już mamy każdy po jeden, czasami dwa telefony, a oni dopiero zaczynają ten moment. Ale może tak, oprócz tych wszystkich rzeczy, że cywilizacja dociera, no bo musi docierać. Szanowni Państwo, ja wiem, że chcąc jechać do Afryki, wielu turystów myśli sobie, o, tam będą ludożercy, zobaczymy, jak się żyło 300-400 lat temu. Nie, tego nie ma. Dlatego, że no, nie ma możliwości, żeby zamknąć tych ludzi i zrobić z, nie wiem, miliardowy skansen. Ci ludzie tak samo chcą mieć wygodne życie, chcą mieć wodę w domu, chcą mieć prąd. 90% nie ma. Poza tymi dużymi miastami wciąż jest tak, jak jest, że jeżeli ktoś chce mieć prąd, to musi mieć agregat swój własny, a jak chce mieć agregat, to musi mieć do niego paliwo, więc musi do niego, to nie wiem, przynosić 30-40 km, więc to się jakby nie opłaca. Natomiast są ogromne miasta, potężne miasta. Mówiliśmy już, pokazywaliśmy Mombasę, pokazywaliśmy inne Kapsztad i tak dalej. Natomiast są też takie mniejsze osady, takie trochę nasze miasteczka. Przy czym no, życie tam jest jednak zdecydowanie inne. Ja pamiętam, jak takie miasteczko zwiedzałem. Miasteczko, które w sumie jest bogate, bo znajduje się na samym wybrzeżu Oceanu Indyjskiego w Kenii. Miejscowość się nazywa Ukunda. Tak naprawdę na nasze warunki to byśmy powiedzieli, że to jest wioska, ale no, na tamte to już jest takie miasteczko.
I no, co uderza przede wszystkim, to jest to, że ja pamiętam, jak byłem u jednego z mieszkańców, zaprosił mnie do domu, pokazał mi swój dom i z dumą, szanowni państwo, z ogromną dumą powiedział, że po 3, 4 latach pracy on ma już blaszany dach w domu. W domu poza tym nie było nic, to znaczy nie było ani wody, no kompletnie niczego. Powiedział, że następną rzeczą, którą marzy, żeby zrobić w tym domu, to żeby doprowadzić do niego prąd. I jak on będzie miał prąd w domu, będzie mógł jeden z pokoi wynajmować i wtedy będzie miał stały już dochód po to, żeby i tak dalej rozwijać dalej swój dom i podnosić status społeczny. Ale woda w tej miejscowości była tylko w dwóch miejscach, to znaczy dwie studnie i no, byli tak zwani woziwodowie. To są takie specjalne wozy zaprzęgnięte w woły i oni rozwożą wodę. Ewentualnie jak ktoś blisko mieszka studni, to no, dziewczynki tą wodę nosiły do domu. Ja przy takiej studni byłem. No i powiem tak, no to my nie doceniamy tego, że mamy wodę, że mamy prąd, że wyjdziemy, że ta woda jest zawsze. A szanowni państwo, powiem tak, możemy mieć bogactwo, złoto, diamenty, biżuterię, fantastyczne samochody, a i tak się to wszystko sprowadza do tego, że jak nie będziemy mieli wody, no to nie będziemy żyli, nie ma życia. Najcenniejszą rzeczą na tym świecie jest ta woda, ona daje życie. Ale dobra, zostawiajmy wodę. Pokażę Państwu tą Ukundę, takie spojrzenie życia codziennego. Będziemy na przykład w młynie. W młynie i zobaczą Państwo, jak wygląda, bo jesteśmy teraz akurat w takim okresie po dożynkach, po zbiorze wszelkich płodów rolnych i tam przynosi się do młyna, u nas to takie ciężarówki jeżdżą, po prostu mieli się tą mąkę, a tam każdy przynosi reklamówkę. To znaczy tyle, ile mu się udało zebrać albo skądś i w takiej torebce reklamówce wrzuca się to do młyna i do ostatniego ziarnka się to mieli i do ostatniego ziarnka się to bardzo ceni i szanuje. No te szanowanie chleba tam jest zdecydowanie mocniejsze. Zaproszę Państwa też do kina. To będzie wyjątkowe U nas można by powiedzieć, że swego czasu w latach 80., kiedy wchodziły taśmy wideo, wypożyczano magnetowid do domu, podłączano do telewizora na 24 godziny, ludzie się zbierali, była posiadówka, maraton się oglądało. No coś w podobnym stylu jest tak, większe pomieszczenie, jeden telewizor, taśmy, z taśm wideo to idzie, albo teraz już z płyt DVD. No ale w każdym bądź razie to takie kino. No i zobaczycie Państwo te ławki, ten system nagłośnieniowy, no to bardzo, bardzo takie egzotyczne. Zobaczą Państwo też kompletnie coś, czego u nas się nigdy nie zobaczy, czyli fabrykę produkcji obuwia z opon.
Czyli opanowali do perfekcji recykling?
Oho, ho. Ja powiem tak, jeżeli gdzieś jakiś śmieć leży, to możemy być absolutnie pewni, że już nikomu do niczego się nie przydaje, bo jeżeli coś leży, co jeszcze można wykorzystać, to ktoś to na pewno podniesie i tak dalej. Więc tak, nie ma tak, że cokolwiek się marnuje, absolutnie nie, więc takie na przykład właśnie te stare opony, ale no tam różnie. Zobaczą Państwo też wypalanie, jak wygląda wypalanie orzeszków ziemnych. To jest kompletnie inaczej niż pewnie większość Państwa sobie myśli, więc nie będę psuł niespodzianki. Na sucho w piasku, tyle powiem, o tak, ale to zapraszam, żeby obejrzeć film. No i zobaczycie Państwo te życie codzienne. Niczym, można by powiedzieć, nie różni się, poza tym, że status jest dużo niższy, ale ludzie idą na rynek, potrzebują się ubrać, potrzebują kupić jedzenie, potrzebują zjeść, no dokładnie tak, odwiedzić się. No więc zobaczcie Państwo, jak wygląda życie codzienne w takiej małej miejscowości Ukunda na wybrzeżu Oceanu Indyjskiego w Kenii. Ukunda to miejsce, gdzie wciąż życie toczy się w swoim afrykańskim rytmie. Tu święte miejsce, w którym szamani odprawiają swoje modły, a ludność wciąż składa ofiary z jedzenia i picia duchom.
Na ukifika utashangaa.
So they They are normally accompanied with the dancers round her for them.
To, co widać, to odtworzony fragment ceremonii wypędzania złego ducha z chorego ciała.
We salimia, salimia. Jambo. Ya.
Miejscowy młyn. Zboże najpierw suszy się na słońcu, a następnie miele. I proszę zwrócić uwagę, że miele się nie na worki, ale na reklamówki. Dokładnie tyle, ile udało się zebrać lub kupić danej rodzinie tego dnia. Każde ziarenko jest na wagę złota. A to genialny wręcz przykład szlifierki. Tak właśnie w Afryce ostrzy się noże. Buty europejskie i afrykańskie, robione z opon. Zimówki w cenie letnich.
Poa buda. Ah, poa, ambie. Jificha wapi wewe?
A tak wypala się orzeszki ziemne w worku z piaskiem. Tak właśnie wygląda miejscowe kino. Repertuar, jak widać, światowy.